Siema, z tej strony MrVersion i w dzisiejszym odcinku zapraszam was na krótkie informacje. Tak, jestem na serwerze jakimś tam, nie pamiętam nazwy. Fajny serwer. No i tak. Oprowadzę was trochę o tym serwerze. IP będzie w opisie. Generalnie... Oj, przepraszam, cięcie było. Generalnie to ten serwer jest dla chyba no premium. Premium chyba, premium tutaj też działa, ale on był bardziej tak przeznaczony dla no premium, jeśli dobrze pamiętam. A, nie udało mi się skoczyć. O, przeżyłem. Dobra, nie przeżyłem. O, nic nie ma. No i serwer, jak widzicie, jest bardzo duży. Niestety minus ten, że jest, znaczy plus ma też ten ogromny, że jest zbudowany w śnieżnym biomie. Jak widzicie, teraz by mi padał deszcz, a tak to sobie spada śnieg. To jest spory plus. Według mnie. Co jest? 500 dolców. O, stać mnie. Ale po co mi strzały? Następnym razem będę czytał w całości. Ja nie wiem, ile tutaj mam pieniędzy, bo ja na tym serwerze ogólnie tylko zacząłem grać. I ja tutaj gram na no premium, bo na premium nie, wiecie, że nie chcę grać i nie będę. Zawsze będę grał na no premium. No chyba, że se kupię nowe premium, gdzie będę mieć po prostu wersję, a nie tę beznadziejną nazwę, co wcześniej typek miał. A sobie ktoś pomyślał, a co to jest? A, to jest coś takiego jak świniarnia. Że spadają stamtąd te krowy, się jarają, a ty sobie zabierasz mięsko.
Kurde, co za emocje, nie wiadomo kiedy spadnie. Oddawaj skóra. A co ja robię? O, dziochy. <clears throat> No więc tak. Znowu to samo. Serwer jest bardzo dobrze według mnie zaprojektowany. Budowany, z tego co wiem, to na spontanie on był. Bardzo dobrze. <clears throat> Że dużo osób sobie po prostu robiło co chciało. To jest chyba to, że wykupujesz sobie działki. Tu jest hotel. Tutaj są różne ten. No i trzeba tyle zapłacić za pokój w hotelu i mamy pokój. A co akurat skraftuję buty. Co będę tak bez butów łaził. Więc widzicie, pomysły są fajne. Ogólnie spawn jest tu. Przepraszam. W tym dachu. Tam jest spawn. A tu są sklepiki jakieś chyba. Ty. Co za fajans. Ciekawe skąd mam taką cegłę. Dziwne. Ciekawe skąd miałem taką cegłę. Heh. Jak miło. Się jarają jakimś typem. Tu mamy biomy. Bardzo przydatne morze. Z morza można tylko do lasu. To jest park morze. Oj, tutaj jest łódka jakaś. A, sztorm, sztorm. Ściąga mnie w dół. Ale dobra. Dzisiaj miał być trochę informacyjny odcinek, a nie tylko, że wam będę pokazywał serwer. Więc jakie informacje ja wam chciałem powiedzieć? Najbardziej co ja wam chciałem powiedzieć to Was bym prosił o subskrypcję. Nie dostaję w ogóle subskrypcji. Oglądacie, ale nie dajecie subskrypcji. To też trochę takie nie fair. Dawaliście byście subskrypcję, żebym był szczęśliwszy. No to. Żebym miał też trochę tej radości z życia. O nie, mam buty na sobie, mój cały majątek. Ty gnoju! Geniusz z niego. A się mu oberwie, skajtuję go za to, że wersjona bił. Co to za typek? A nie, to baba. Fajny skin. Nie ma to jak creeperek. Nie ma to jak creeperek z kapturem, nie? I słuchaweczki <laughs> do kompletu. To ja się już z wami w sumie żegnam. Pójdę sobie jeszcze połapać trochę mięska. Bo co chciałem powiedzieć, to powiedziałem mniej więcej. A i o informacji o seriach, to pomyślałem, że serię Survival będzie dodatkowo z Naturalem albo z DG, że będziemy po prostu razem gadać. O, łuki. No to co dalej, no już koniec. No to koniec tego odcinka. Tak, Pawil, będziesz w filmiku. No to na razie trzymajcie się. Ej, no popatrzcie tu. A, staraj się. Za przeproszeniem. No to na razie trzymajcie się i cześć!
Раз, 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 это хардбас, все в спортивках Adidas и на Nike пацаны, слушаем хардбас басы. Этот стайл любимый, жгем все в ритме колбасы.